Poleciała za mną tam, kurwa, nie?
Jeśli wokół kolei w rządzie, w zarządach spółek kolejowych są ludzie, którzy myśleli, że przyjdą tutaj i opylą polską kolej, to się mylą, bo my jako kolejarze nie pozwolimy zmarnotrawić dorobku wielu pokoleń. Nie pozwolimy na to, ażeby nas sprzedawano jak na targu niewolników. Obiecują, nie dotrzymują słowa. Koledzy mówili o prywatyzacji PLI, gdzie ludzie wyrzuceni na bruk. Mówimy o prywatyzacji cargo. My mówiliśmy o tym, że nie zgadzamy się na prywatyzację przez inwestora strategicznego spółki cargo, bo mówiliśmy, przyjdzie Rosjanin, przyjdzie Niemiec i przejmie rynek i rozwali całą spółkę. Ale nam nawet w głowach się nie śniło, że